Słuchajcie, przyszedł do mnie święty Mikołaj. Przyniósł mi taką paczuszkę. Yy, a serio, jeszcze nie otworzyłem. A serio to dostałem coś do testowania ze sklepu Banggood. A jest to multimetr. Multimetr, yy, nie jest to zwykły multimetr, tylko taki jak chciałem mieć, czyli z funkcją oscyloskopu. Oczywiście nie jest to taki typowy oscyloskop, ale pozwala sprawdzać kształty przebiegów różnych. Słuchajcie, nie wziąłem sobie nożyka. Dobra, muszę to rozpakować, że tak powiem, nieładnie. Tak wygląda. Pierwszy raz go widzę na oczy, bo jeszcze nie miałem przyjemności go rozpakować. Mamy tutaj multimetr w fajnym woreczku. Instrukcja obsługi, jak wiadomo, nikt nie czyta instrukcji obsługi. A może przeczytam. Przewody pomiarowe, fajne, z zatyczkami. Woreczek, a w nim multimetr. O, jeszcze w folii dodatkowo. No, powiem, że mnie zaskoczył troszkę wielkością. Znaczy wiedziałem, że on będzie mały, ale jest naprawdę bardzo fajny, mały. Tak się prezentuje. Porównam go do mojego multimetru, który używam teraz, czyli tego Unita. Tak wygląda porównanie. Założyłem baterię, w zasadzie akumulatorki niklowo-wodorkowe, bo sprawę, podchodzimy do sprawy ekologicznie. No i mamy. Tak się prezentuje wyświetlacz. Na czarnym tle, no w filmie to wygląda jak taki niebieski, ale to jest czarny, prawie że. Yy, jasne literki, cyfry. Yy, tutaj jest fajna rzecz, od razu Wam pokażę. Na przykład na woltomierzu jest tu linijka, o. Czyli pokazuje nam na przykład szybkie zmiany napięcia, których nie będzie widać, nie będzie widać na wyświetlaczu cyfrowym. Najpierw zmierzymy napięcie. dwieście trzydzieści sześć i pół wolta. A, ok. Wystarczył rzut oka na instrukcję obsługi i już wiem, jak się włącza funkcję oscyloskopu. Po prostu przyciskamy dłużej ten przycisk. No i sprawdźmy sobie. Sprawdźmy sobie, jak to będzie wyglądać.
No jaka piękna sinusoida jest z sieci. Równe pięćdziesiąt herców. Powiem Wam, że mnie się bardzo podoba. Będę mógł z nim zmierzyć wiele rzeczy, których do tej pory nie mogłem zmierzyć, bo nie miałem miernika z funkcją pomiaru częstotliwości i, no i nie mam oscyloskopu. To jest oczywiście taki prosty oscyloskop, jak już wspominałem, ale do sprawdzenia, jakie są mm, kształty przebiegów produkowane przez przetwornice i U P S-y wystarczy, a to mnie najbardziej interesuje. W związku z tym zapraszam do kolejnego filmu, na którym właśnie pokażę kształt przebiegu z przetwornicy, takiej jeszcze jednej, której Wam nie pokazywałem. Przypominam, że pod filmem macie link do tego multimetru w sklepie Banggood. Ja go dostałem do testów. Dziękuję bardzo, potestuję z przyjemnością.